Hejka! Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przechodzimy z Room Tour. Dawno nie było takiego odcinka. Pytaliście mnie się właśnie, na, jak robiłam live'a, czy jak zadawałam pytania, to na, na, było mega dużo pytań. Kiedy room tour? Na ostatnim filmiku też był kiedy room tour. No to wreszcie dzisiaj pomyślałam sobie, posprzątam ten pokój i po prostu zrobię room tour dla was. No i już jest, myślę, że dzisiaj ten pokój jest taki wystarczający, żeby wam je, go pokazać. No i nie chcę przedłużać, no i no może już nie przedłużam, tylko po prostu powiem, jeśli odcinek się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. <laughs> Subskrypcję, która pokaże mi się tutaj na moim palcu. Jeśli w nią klikniecie, będzie ona szara i będziecie ze wszystkimi moimi filmikami na bieżąco. I też zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka. No i co? Dzisiaj w ogóle, patrzcie, jak jestem dzisiaj ubrana. Dzisiaj jestem ubrana tak domowo trochę. Dzisiaj założyłam sobie tego top, e, top, bo dzisiaj jeszcze nie jest tak zimno, żeby po prostu go nie założyć. No, dzisiaj jestem tak, wiecie, na luzaczku, mam też te dresy szare z... E, Boże, za wysoko jest kamera jeszcze. E, z tego, to co ostatnio wam pokazywałam na holu. E, to jest właśnie z Brooklyn, U S A. No i ta kurtka z Bershki, a ten top jest z Pull and Bear. E, no i co, może już nie przedłużam, bo zaraz będzie, że za długo, a chcecie już widzieć mój pokój. No i co, może na początek przejdźmy do mojej szafy. Dobrze, my już teraz jesteśmy przy mojej szafie i może wam ją pokażę. Może nie jest najpiękniej ułożona, część jest mojej siostry, bo to mamy wspólnie, ale jej nie ma, no to troszeczkę wyjęłam z tamtej ostatniej, no mam tutaj trochę swoich ubrań i to nie mało. Po prostu wam już pokażę je, tak wygląda moja szafa. No, nie jest najgorzej, nie? Nie jest najgorzej, powiem wam. Tutaj mam, na początek mam tą kurtkę z Bershki, tą, y, która się świeci. I moją kurtkę białą z Zary, która właśnie taką jeansową białą, ale dzisiaj właśnie <laughs> założyłam sobie różową. W ogóle lubię ten, tą kurtkę strasznie, ona jest taka fajna moro i o, uwielbiam. E, tutaj mam mój kombinezon, który dostałam od mojego kolegi na urodziny, ten co widzieliście na moim odcinku, co dostałam na trzynaste urodziny. To właśnie ten. E, tutaj też mam te rękawiczki, które dostałam od mamy, które sobie ostatnio w Bershce, no mam, je, mam, jak zaraz będzie zima, to wtedy będę je nosić. E, tutaj w tej szufladce mam torebki. Torebek mam tutaj nawet, no mam taką właśnie, mogę wam pokazać, tą, e, ja ją w wakacje często nosiłam, ona jest super, tylko właśnie troszeczkę taka jest e, na ramię i nie zawsze ją po prostu miałam, jak gdzieś wychodziłam, ale ona jest bardzo fajna. Tutaj mam nerkę, o i tutaj właśnie mam tą swoją torebkę, którą Danii kupiłam z tej, tej Birgenet Mikkelsen. Bardzo tą torebkę lubię, tu mam z e, taką szarą, o taką srebrną. E, tutaj mam tą moją białą, o ta, tą.
E, I tutaj też mam taką moją torebkę, którą dostałam od siostrzyczki. E, no i ona jest bardzo fajna, w ogóle jest piękna. Ją najczęściej noszę, właśnie te, e, najczęściej ją noszę. I też mi się troszeczkę, szkoda mi jest i na, na razie przestałam jej nosić, ale teraz będę znowu. E, no, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Od siostry dostałam i jest piękna. I ja sobie właśnie tutaj tak wszystkie te torebki poustawiałam. Tutaj nerka jeszcze jest. O, tutaj jest jeszcze moja torebka ta z e, Francji, taka, którą mi siostra przywiozła. No i tutaj mam też dwie torebki z e, Grecji. No. No i przechodzimy dalej. Tutaj mam w tej e, szufladce bluzy, jakieś takie kurtki. E, w tej szufladzie mam bluzki na lato. No, nie widać już, bo kamera jest. E, tutaj mam moje bluzy, taką moją bluzę, którą uwielbiam. Ona jest taka milusia, taka super. Na odcinku była, czy będzie? No, od, no, ostatnio ją sobie kupiłam. Tutaj mam sukienki. E, tutaj dalej, o, tutaj mam sukienki. E, tutaj mam moje biker shorty, leginsy, spódniczkę tą właśnie z, w kratę. E, o, <laughs> może tak pokażę. E, o, jeśli nie wiadomo, no to tą, o tą spódniczkę tutaj mam. Ja ją najczęściej właśnie bardzo często noszę, ale już się robi zimniej i mi jest tak szkoda, że już nie można jej nosić, naprawdę. Bo uwielbiam. Tutaj mam też jak leginsy, leginsy, e, a na dole mam na samym dole krótkie spodenki. Tutaj mam swoje właśnie te wszystkie bluzki, e, t-shirty białe na W F, tutaj jakieś takie, tutaj takie, no te wszystkie moje koszulki, które mam. E, na dole mam, e, o, na dole mam właśnie taką wyciąganą e, szufladkę. O, czekajcie, zrobię tak troszeczkę. O, tak, tutaj mam taką wyciąganą szufladkę i tutaj mam spodnie, te są dzwony, tutaj takie bardziej leginsowate, jeansy, biały jeans, takie bardziej właśnie te są takie, mm, jakby to powiedzieć, czekajcie, muszę znaleźć słowo, e, takie, no takie właśnie jak dresy, troszeczkę takie dresowe. No i tutaj dalej mam jeszcze jakieś, tutaj mam e, te dresy, które dostałam od mojej siostry, też je noszę, bardzo lubię i mam jeszcze jedne czarne dresy. No i to tyle. I teraz tutaj mam bluz, patrzcie, bluzy. E, bluz mam nawet sporo, mam e, jakieś takie właśnie z Disneya bardziej, no bardzo ich dużo mam i już jakbym miała je wszystkie pokazać, no to by zabrakło czasu, to mam chustki. A w tej części bardziej, w tej drugiej mam już takie bardziej rzeczy jak właśnie takie kurtki czy plecaki. No, tak u mnie właśnie teraz tak wygląda szafa. Jest nawet spoko. Ja jestem już się tak, już jestem taka, że wiem, gdzie to jest i codziennie właśnie muszę tego szukać, bo już wiem, bo wszystko takie jest prawie na wierzchu. No i teraz przechodzimy do tamtej części. Dobrze, kochani, teraz jesteśmy przy właśnie części biura, biurko. Teraz jesteśmy przy biurku. Biurko te same mam co Dwa, cały czas mam też same. Nie zmieniam biurka, bo bardzo mi się to biurko jest fajne. E, no, jest takie fajne. <laughs> No już nie mówię długo o tym biurku, jest po prostu fajne i ja to biurko lubię, no i jest w porządku. Um, pierwszą rzeczą, którą tutaj właśnie mam na biurku, e, to jest komputer, mój laptop, którego na nim montuję filmiki. Właśnie teraz, e, zaraz po tym jak nagram ten odcinek, to go zmontuję i niedługo pojawi się na kanale. Mm, tutaj mam właśnie takie trzy książki z e, angiel... Boże, trzy książki z niemieckiego. Ja teraz mam w szkole niemiecki i się uczę właśnie takich rzeczy jak właśnie te. Tutaj mam e, taki obrazowy, tutaj mam małe, tab- e, małe tablice, no i tutaj mam rozmówki niemieckie. Ja się uczę, już coś tam połapałam, już coś tam umiem z tego niemieckiego. Następnie tu mam właśnie takie kartki, jakieś książki, tutaj właśnie blok, tutaj takie, żeby sobie zapisać. Tu mam w ogóle pierwszy zestaw, bo my, my, ja jestem teraz w siódmej klasie i za rok będę po prostu miała egzamin ósmoklasisty i już nam dają po prostu pierwsze zestawy matematyki. Mamy ich dziesięć, a na razie jest jeden. Ja nie wiem, na kiedy to mamy zrobić, ale... Ale na razie nic nie zrobiłam. Zrobię to. Ale jeszcze nie zrobiłam. Tutaj mam trzy takie właśnie e, karteczki. Tu mam ten taki na biurko, co w e, wakacje sobie kupiłam. Mam taki już dawno, który sobie kupiłam. No i tutaj mam ten z tamtego roku, którego jeszcze nie otworzyłam, bo mi szkoda i po prostu mi jest szkoda. One są takie ładne i no szkoda mi, ale niedługo na pewno się pojawią. No moja lampka, tutaj mam plan lekcji. E, tutaj mam pełno długopisów, tutaj długopisy, długopisy. No mam tych długopisów jest trochę, nie jest mało. Tak można powiedzieć, że nie jest ich mało, no jest dużo. No i tutaj mam tą, widzicie, tablicę kredową. No i teraz przechodzimy do tej części biurka. E, dobrze. No to teraz widzicie, tutaj już bardziej teraz można, bo tam widziałam, że światło strasznie odbijało, no to teraz można właśnie pokazać. Tu mam, to widzicie, tyle tych długopisów. Nie będę już wam wszystkich pokazywać, bo jakbym miała ich wszystkie pokazać, to o, dużo by tego zajęło. Mm, tutaj przechodzimy teraz właśnie, są takie właśnie, tutaj mam pierwsze te moje e, kolorowe długopisy, tutaj mam piórniki, tutaj mam dwa korektory, temperówkę, karteczki, jakieś te zeszyty, słownik, e, flamastry, książka, naklejki. Tutaj mam moje prace, które napisałam na polski, ale ja sobie zrobiłam taką kopię, na wszelki wypadek zawsze. Tu mam książki. Zawsze ta półka jest najbardziej zajęta, ta jest zawsze najbardziej zajęta, bo tu mam wszystkie książki, jakieś zeszyty, e, no i jakieś pełno innych jakichś książki, właśnie takie do fizyki, jakieś, patrzcie, takie coś mamy, e, o, patrzcie, stacja edukacja, mamy takie cztery książki od biologii, od chemii, historii i fizyki. Zapomniałam jeszcze wam powiedzieć, co mam pod biurkiem.
E, pod biurkiem mam e, stertę zeszytów, które właśnie mam, e, moją torebkę Obaga i takie pudełeczko, żeby coś włożyć szybko. To na tyle, teraz przechodzimy dalej. Dobrze, teraz przeszliśmy do biurka. Te, to biurko teraz jest bardzo czyste, bo najwięcej czasu na tamtym biurku spędzam, odrabiam lekcje, montuję filmiki, po prostu najwięcej na tamtym biurku czasu spędzam, a ten czasami się tam użyję, czasami po prostu na tym, teraz najmniej tego używam. Tutaj mam też kwiatek swój, yy, który muszę przesadzić. Trzeba go przesadzić w inną doniczkę, bo wypada, yy, po prostu wypada ziemia. Tutaj mam GoPro, które Patty mi dała, żebym nagrywała, e, głośnik, tutaj te wszystkie inne <laughs> e, ołówki się maściło mi. E, tutaj mam to samo. E, tutaj, tutaj mam wszystkie te takie rzeczy, które e, nie chcę, żeby to było na widoku, bardziej to chowam tak. No i to jest bardziej tutaj schowane. Też mam paski tutaj, e, baterie do moich e, lampeczek. Tutaj jest moje miejsce właśnie, jak mówiłam na ostatnim e, room tour. Tutaj sobie po prostu chilluję. <laughs> Tutaj właśnie sobie tak siedzę, na przykład montuję filmik i wtedy sobie tak siedzę z komputerem i montuję. Ale częściej właśnie oglądam filmy tutaj, no bo na łóżku nie chcę. Bardziej wolę na takich jak tutaj, widzicie. Tutaj sobie usiąść. Tutaj też mam swojego pluszaka, dużo tych poduszek, trzy poduszki wielkie i są obok następne poduszki. Ja po prostu lubię dużo mieć poduszek, bo wtedy jest tak mięciutko, fajnie, no. E, teraz przechodzimy do mojego łóżka. E, moje łóżko jest takie samo jak cały czas, nic się nie zmienia, ale jest po prostu, uwielbiam to łóżko i jest wygodnie na nim spać i mam koc, dwa koce, jakby było zimno, to mam dwa koce obok, żeby się przykryć. <laughs> Następną częścią tutaj mam tą drukarkę, co cały czas mam tą samą drukarkę, nie zmieniła się. E, tutaj mam ten stoliczek, zawsze jak coś, to mam blisko. Jak mówiłam ostatnim razem, sobie zawsze mogę go przestawić tam, czy nie tam. Najlepiej. Właśnie tak fajnie, że jest ten y, stoliczek i zawsze można go gdziekolwiek postawić. Czasami tam po prostu go stawiam, czasami tu w różnych miejscach. E, następnie mamy tutaj ten schowek, tam mamy wszystkie te takie walizki bardziej i te inne. E, tutaj mam moją lampę, która właśnie nagrywa, e, dzięki niej mam dobre światło, na przykład jak już jest ciemno i chcę coś nagrać. E, ja tutaj zawsze, ja tu właśnie mam w tym rogu, sobie ją stawiam. I jeszcze właśnie mm, statyw. Stawiam w tym właśnie kącie, żeby mieć tak w tym pokoju, żeby nie było tak wszystko na raz, wszędzie gdzieś poustawiane, tylko właśnie w tym kąciku mam sprzęt do nagrywania.
No. Następnie tutaj mamy te półeczki. Ja zawsze w tych półeczkach jest naj... Y, tych e, zawsze bałagan. Zawsze, nie wiem, nie umiem tego tak bardzo ładnie poustawiać, żeby nie było bałaganu. Nie wiem jak to, ale nie jest teraz źle. Kiedyś było gorzej i mi pisaliście na odcinkach, że jest straszny bałagan za mną i ja wtedy pomyślałam, no może lepiej to posprzątać, bo jak jest taki bałagan, ludzie mi piszą, to to może to jest prawda. No i, no i dalej przechodzimy teraz. W tym miejscu mam ten kwiatek, tutaj mam właśnie tą, cały czas mam tą e, huśtawkę czarną, uwielbiam ją, bo jest tak fajnie na niej posiedzieć, jak przychodzę ze szkoły, jestem zmęczona i wtedy tak się bujam i to jest bardzo fajne. Uwielbiam tą huśtawkę i naprawdę to jest najlepsza rzecz chyba w tym pokoju, ta huśtawka, bo gdyby nie ta huśtawka, to by było trochę tak smutno, właśnie tak uwielbiam ją i bardzo się cieszę, że mam tą huśtawkę. W ogóle zauważyliście, nie ma tych foteli, to jest właśnie teraz plus tego, że nie ma foteli. Nie ma żadnego fotela, nie ma tego starego stolika, tego drewnianego, nie to, że starego, ale po prostu tego drewnianego, e, tylko jest komoda. Dobrze, kochani, mam tutaj taką małą komodę w moim pokoju. Teraz jest fajnie, bo nie mam tej, tego miejsca, te, tych dwóch foteli, które zajmowały mi naprawdę dużo miejsca w pokoju. I ten stolik, który też bardzo dużo miejsca zajmował. Teraz mam bardzo dużo miejsca dzięki temu, bo mam tą komodę, tą komodę białą. Ja, w, ja niedawno miałam w tej komodzie, powiem wam, e, ubrania. Nie wiem, jak to się u mnie mieściło, ale się mieściło w tych trzech szafeczkach, dwóch, dwóch szafeczkach, bo jedna to jest bardziej taka właśnie na te inne takie rzeczy e, i się w tym mieściło. E, no i teraz może przejdźmy do tej właśnie. To jest moja taka bardziej toaletka, ja to traktuję jako toaletkę. Dobrze, jesteśmy ko- e, przy tej toaletce. E, no i wam pokażę teraz, co ja mam. Ja tutaj mam lusterko, tutaj mam właśnie takie... O, rozładowało mi się, bo tutaj, wiecie, to się świeci. E, to jest też taka lampa, tylko mniejsza. E, tutaj mamy pudełeczko, no pod mojej, moim kubku, który e, siostra mi kupiła do herbaty. E, ale mam go tutaj, sobie odkładam coś. E, tutaj mam świeczkę tego pluszak, ale jest u mnie. Tutaj mamy taką bardziej szafeczkę ma z malutkimi szufladkami. E, tutaj mam <laughs> pudełko po AirPodsach. E, tutaj mam właśnie ręczniczek z... E, tutaj mam żel antybakteryjny, co mam do szkoły, noszę taki sam, ale mam dwa. Tutaj mam wszystkie takie e, duperele, czy takie właśnie <laughs> bransoletki, jakieś spinki. O, tutaj jest mój brylo, e, naszyjnik z G. E, tutaj mam zegarek e, swój, w ogóle mój, R, e, mój Apple Watch się ładuje, dlatego go nie mam na ręce. Zaraz będą pytania, gdzie mam Apple Watcha? Ładuje się. E, dobrze, tutaj postawiam sobie, bo zaraz znowu się zrobi bałagan. E, szczotka, Ta gąbeczka. Mm, no i tutaj mam jeszcze inne te, te wszystkie spinki, inne takie inne, inne, inne. W tych dwóch mam perfumy. Tutaj mam moje ulubione perfumy, to są te właśnie z e, Rituals, takie różowe, są mega fajne, bardzo ładnie pachną, albo te niebieskie. Mogę Wam pokazać, co ja mam w tych szufladach. Majtki, skarpetki, no wiele, wiele innych rzeczy. E, tutaj mamy następny, tutaj mamy książki, e, piżama, tutaj jakieś spodenki od piżamy, tutaj bluzki takie na lato do, od piżamy. E, no i ostatnia szuflada to jest taka bardziej z pokrowiec na komputer, tu mam jakieś tutaj, widzicie, książki kucharskie, jakieś tutaj, o, jeszcze mam te e, długopisy, e, kolorowe długopisy, organizer i jeszcze te e, zeszyty. No i chyba to już wszystko, co Wam pokazałam w moim pokoju. E, jak uważacie, czy się zmienił mój pokój, czy się w ogóle nie zmienił, czy fajnie wygląda w ogóle ten pokój, nie wiem, co myślicie. Były pytania, jak wygląda mój pokój, dlatego Wam teraz pokazuję, jak wygląda mój pokój. Sobie zdejmę kurtkę, bo aż gorąco. No i to wszystko w tym pokoju, który Wam e, pokazałam. Wygląda tak, dla mnie jest bardzo fajny, ja uwielbiam ten pokój i cieszę się. No co, <laughs> nie przedłużajmy, tylko dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!